Dzień dobry, dzień dobry, kochani moi. Witamy Was w sobotę dwudziestego drugiego lutego. Jest godzina jedenasta dwadzieścia. Tak, dobrze słyszycie, jedenasta dwadzieścia, a my już wyszliśmy z domu. A to dlatego, że zabieram Was, jak się uda, bo oczywiście nie nastawiam się, bo to wszystko się może wydarzyć tak jak ostatnio. Zabieramy Was gdzieś bardzo, bardzo daleko, w bardzo fajne miejsce. Nie zdradzamy Miki teraz. Yy, tak?
A mogę powiedzieć, że...
Czy wracamy pociągiem? Nie wiem, zobaczymy, Niuńku, czy wrócimy pociągiem. Na razie nic nie zdradzamy. Yy, będziemy informować na bieżąco. Ale wracając do początku. Widzieliście, jak Mimoza u mnie zasnęła? Po prostu coś yy, pięknego, coś słodkiego i w ogóle ona bardzo rzadko, znaczy kładzie mi się tutaj na klatce piersiowej, jak na przykład właśnie czytamy sobie z Zuzią książeczkę.
Też na przykład jak się uczę.
No, do Dominiki też przychodzi, jak się uczy właśnie. I tak lubi się właśnie kłaść tutaj na klatce piersiowej.
Albo na ręku. Albo na ręku.
Dobrze, Niuńku.
A u mnie na plecach Dzisiaj się kładła.
Na plecach, dobrze. I zawsze jak się właśnie z Zuzią kładziemy już tam o tej osiemnastej trzydzieści, przed dziewiętnastą i czytamy sobie książeczki, no to ona zawsze do nas teraz, zawsze teraz. Ostatnimi czasy częściej do nas przychodzi i właśnie kładzie się u mnie na klatce piersiowej, a wczoraj zasnęła ze mną, po prostu, no i Jacek zrobił nam zdjęcie, a to taki słodki widok i w ogóle. Także dobra, tyle wstępu. Drugi wstęp od początku. Widzieliście? Robiłam pulpety. Oczywiście dzisiaj było tak, że byłam na fitnessie. Dobrze. O, Zuzia, pokaż, jaki masz mały, ludki plecak. I tam mamy mało prowiantu. <laughs> O, jakiś zeszyt ktoś zgubił. Robiłam pulpety. Byłam na fitnessie, więc po prostu dzisiaj dzień jak napięty. Miało być spokojnie. Mieliśmy mieć jakby czas na wszystko i w ogóle. Ogarnięta jestem z praniem, ogarnięta jestem z prasowaniem, bo wczoraj na wieczór sobie też poprasowałam. No już ostatnie jakby tam podrygi rzeczy. Yy, tak, kochanie. Co, Niuniu? Przepraszam, musiałam przerwać, bo Zuzia miała jakąś tajemnicę do mnie, ale się rozmyśliła, żeby mi cokolwiek powiedzieć. Yy, a ja zgubiłam wątek. A, byłam... A, prasowałam wieczorem, tak, wszystko mam ogarnięte i w ogóle. No to mówię, dobra, to idę dzisiaj na fitness. Yy, o ósmej trzydzieści zaczynają się ćwiczenia, bo zmienili godzinę.
A dzie- o dziewiątej czterdzieści
O dziewiątej czterdzieści już byłam w domu, zjadłam śniadanko.
Ja zrobiłam.
A Jacuś mówi, co? Zrób pulpety. A ja mówię, no tak, miało być spokojnie. To oni szybko czmych, czmych, czmych na spacerek. Bo zobaczcie, jakie piękne niebo, piękna pogoda jest. Yy, czmychnęli sobie na spacer, a ja zostałam w tych garach. Także widzieliście, no ale na szczęście pulpeciki szybko się robi. W jednym garczku mi się gotował bulion z, z włoszczyzną. Yy, bulion z włoszczyzną, przyprawy. Yy, no i mięsko mielone oczywiście też z przyprawami, z bułką tartą. Dwa jajka wrzuciłam. No i później, jak widzieliście, obtoczyłam w mące. Smażyłam na patelni i wrzuciłam do gara. I oczywiście co? Wyszedł cały gar. Jak to ja? Ja nie umiem mało gotować, nie umiem mało robić. Ja nie wiem w ogóle, co ze mną jest nie tak. No ale widzicie, ja coś lubi, to zje. Dobra, rozgadałam się. No tak, cztery minuty już gadam. Także na razie yy, idziemy sobie do, do tramwaju. Jesteśmy jeszcze u nas na osiedlu. Yy, idziemy do tramwaju i będę informować, jak nam idzie wycieczka. No i kochani, dotarliśmy na B M-owo. Jesteśmy na pętli Górczewska.
Mama, czemu ten autobus tutaj stoi?
No tutaj mam pętlę.
No bo Jest nieczynna ta.
Jest, a nieczynna jest za taka główna pętla, tylko właśnie muszą na poboczu stać, bo przebudowują. Jest przepiękna pogoda, jest naprawdę w słoneczku fantastycznie, jest delikatny wiaterek, nie ma yy, takiego chłodu przeczu- przeszywającego. Czuć, że jest, no na przykład mam nosek yy, chłodny, ale ręce też, ale nie jest mi zimno, więc to jest naprawdę super. I uwaga, uwaga, mam dziewiętnaście procent baterii. Zapomniałam naładować telefon, więc w razie czego będę nagrywać od Jacka i jakoś będę musiała to wszystko zgrać do siebie. Więc za dwanaście minut mamy odjazd, jedziemy siedemset czterdzieści trzy z pętli Górczewska. Także do później. Kochani, czy się trasa podobała? No.
No nie za bardzo.
No. <laughs> Zobaczcie, jaka jestem obabulona. Wysiedliśmy właśnie z autobusu, jesteśmy już na miejscu. siedemset czterdzieści trzy autobus przywiózł nam, nas do Wolica koło Płochocina, taka miejscowość. Mijaliśmy Ożarów Mazowiecki, jechaliśmy przez jakieś pipidówki i w ogóle pola, <laughs> straszne pola były i w ogóle jeden autobus tylko tu jeździ.
Po, pola.
Yy, I powiem wam, że jechaliśmy chyba pięćdziesiąt pięć minut.
pięćdziesiąt cztery.
No to pięćdziesiąt cztery, no prawie pięćdziesiąt pięć. No pewnie się spóźnił, więc jechaliśmy pra-, godzinę, można powiedzieć. I mi się tak zrobiło sennie. Może to po mnie widać i w ogóle. I zaczęło właśnie mi być tak zimno, bo tak mi słoneczko przez szybę grzało. I tak mi się chciało spać i odpływałam normalnie. Nie jest zimno, właśnie o to chodzi, że nie jest zimno. Ale, ale po wyjściu z autobusu właśnie ja tak się czuję. Zresztą ja miałam w autobusie dreszcze i w ogóle, więc co to jest? Yy, więc musiałam się ubrać. Założyłam sobie rękawiczki. Mam rękawiczki, mam trzy, dwa kaptury i, i ciepłą czapkę. Yy, także mamy ponoć spacer teraz gdzieś do Zaborowa, czy gdzieś tam. Nie wiem, ile to nam się zejdzie. Ale <laughs> powiem wam, że jak ja bym miała łóżko, to ja bym normalnie poszła spać. Autentycznie. I bym się zdrzemnęła, i bym spała, odpoczywała. Na pewno bym zamknęła oczy. I marzy mi się teraz właśnie coś takiego. Już w autobusie tak mówię. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale ja mam, że ja się boję zamknąć na przykład oczu, yy, jak jadę w aucie, w sensie jako pasażer, albo właśnie jadę w autobusie jako pasażer, no nie, jako kierowca, nie w autobusie. Poczekajcie chwilkę, bo ktoś idzie.
Okej. Bardzo wąski yy, chodnik jest i pan z psem szedł takim do pasa prawie wielki. Więc musiałam się rozłączyć, żeby ewentualnie pies nie skoczył. Także wracając do yy, zamykania oczu podczas podróży. Nie, nie umiem, boję się, bo jak zamykam oczy i no coś mnie trzęsie, czy auto, czy autobus, czy pociąg, czy cokolwiek, czy tramwaj, to ja się boję, że ja prowadzę, jestem za kierownicą jakby i że zamknę oczy, o, bucika ktoś zgubił, i że zamknę oczy, no i że właśnie okaże się, że faktycznie to ja prowadziłam, że ja siedziałam za kierownicą. Ja nie potrafię tego wytłumaczyć, nie wiem, czy mnie zrozumiecie, ale no mam tak, że nie, nie zamknę oczu, nie zdrzemnę się, yy, nie umiem po prostu. Także dlatego mam taki kryzys, że po prostu kryzys nad kryzysem. Więc musimy się pobudzić.
Mama, cześć!
Idziemy, tak, cześć, cześć Zuśka. Idziemy teraz troszeczkę się przejść, poruszać.
Do Biedronki.
Tak, a po co?
Po piciu.
A, po piciu, no tak, no bo Zuśka wyszła tylko z domu i mówi, że jest głodna. Zrobiliśmy oczywiście bułki na wynos. Wzięliśmy sobie po rogalu Seven Days, mieliśmy, znaczy dziewczyny miały.
I po wafelku, i po cukierku.
No, ale picia nie mamy, no bo mówimy, no przecież sklepów nie brakuje. Ech, więc idziemy teraz właśnie do sklepu, do Biedronki. Koło Biedronki jest Pepco, ale wejdziemy do Biedronki, zagrzeje się trochę. Yy, I oczywiście Zuśka jęczała, że jest głodna. Więc w jednym autobusie jeszcze w Warszawie zjadła jedną bułkę z wędlinką i w ogóle, a to z, paru, tą, z papryczką, kiełkami i w ogóle. Taka buła przyklejana, dość spora. Teraz tym siedem cztery trzy zjadła Seven Daysa.
Siedem, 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 cztery, trzy.
Także siedem cztery trzy powiedziałam, tak. Więc po prostu taki mały głodomor i pasi brzuch. Dobra, także przechodzimy teraz przez ulicę. To się rozłączam. No i my już po zakupach tradycyjnie odwiedziliśmy Biedronkę. W Pepco nie byliśmy. O! Pociąg będzie! Stop! Zobaczcie. Zobaczcie, szlabany się zamykają. Jesteśmy na przejściu. Zaraz będzie pociąg jechać. No, a ja w Biedronce sobie kupiłam co? <laughs> Rękawiczki za pięć złotych.
Mama.
O, samolot. Ale... No, także buły kupione, rękawiczki kupione, piciu kupione. Zuśka, co ty masz? Kajzerki?
Nie. Te,
A, pszenne czy jakieś tam.
Mama jedzie.
Tam mamy peron jakiś. A gdzie my idziemy?
A. No, także czeka nas jakiś spacer. Matko, jak dzwonią.
No tam jest słoneczek.
O, jedzie pociąg.
No mówię, że tu jest słoneczek.
O, jest, dynda. <laughs> Dzwoneczek, zobaczcie. No. Koleje mazowieckie sobie pojechały do Warszawy. Tak? Dokąd on jechał?
Nie wiem.
Aha. No dobra, szlabany się otwierają. Możemy dalej iść na spacerze. W słoneczku, przy ulicy, głośno i w ogóle. Jeszcze zapomniałam wam, kochani, powiedzieć, że jest godzina czternasta trzydzieści. Tak? Czego marudzisz?
Nogi mnie bolą.
Nogi cię bolą. Nie, Zuzia, szalałaś, siedziałaś, znaczy siedziałaś cały czas w autobusie, później szalałaś, skakałaś. No, ojejku. Nie wiem, czy to nie będzie obcierać, przepraszam najmocniej. Znowu takie mogą być dziwne efekty mojego dyndającego się mikrofonu. Ale już mi jest cieplej, powiem wam. Rozgrzałam się troszkę, zaraz kaptur sobie zdejmę. I co? Idziemy na spacer. Gdzieś do Zaborowa. Ponoć godzinę ponad mamy iść. Bo teraz mamy jeden, jeden autobus, ten siedemset czterdzieści trzy, z powrotem do Warszawy. I właśnie mijaliśmy tam przystanek za nami w stronę Warszawy. To mamy o szesnastej dwadzieścia dwa dopiero. Więc jesteśmy uziemieni. Mamy jeszcze pociąg, co prawda, ale to jeżdżą koleje mazowieckie. mazowieckie. To nie jest S K M K, co wtedy wracaliśmy pociągiem, że ja mam za darmo, a tylko Jacek sobie kupił bilet. Więc chyba te koleje mazowieckie to nie wiem na jakiej zasadzie. No widzicie, my nie jeździmy pociągami, to tak jest właśnie, że nie wiemy, czy to można na moim bilecie jechać, w sensie ja mogę, że nie kupuję, a tylko Jacek sobie kupi. Nie mam pojęcia, jak to jest. Ale pogoda jest naprawdę cudowna. Zachęca do spacerów i w ogóle. Nakupowaliśmy sobie jedzenia. Suchy prowiant. My z Jacusiem jakieś zapiekanki takie były w promocji. Powiem wam, że bardzo dobre. Wciągnęłam połówkę, połóweczkę. <laughs> I smakował bardzo dobre, takie troszeczkę pikantne. No, także mamy piciu, mamy coś na słodko. Jesteśmy przygotowani. A oczywiście w domu, po powrocie, czeka na nas jeszcze obiad. No bo oczywiście spaghetti, tak, jest wyjęty spaghetti, jest yy, wyjęty rosołek, tam się rozmraża. Yy, da mi sznurówka ci wypadła. Więc yy, wrócimy. To Zuziu, Zuziu, to wrócimy, to zjemy jeszcze obiadek. Zuzia, idziemy sobie powoli spacerkiem, a ty jęczysz, że cię nogi bolą.
Halinka? Halinka?
No mama!
No co ja ci poradzę, Zuzia? No nie mamy tutaj barana żadnego.
Zamów taksówkę.
Zamówić taksówkę. O, Dominika nie idzie i nie jęczy.
Z bagietką.
Więc no z bagietką idzie, Zuśka idzie z bułkami w ręku, ten w siateczce, elegancko. No. Także, kochani moi, jesteśmy uziemieni i musimy naprawdę iść. Teraz już jesteśmy zmuszeni, no bo przecież nie będziemy nigdzie ten... Zuziu, ja nie mogę cię wziąć, kochanie.
A ja też.
No to trudno. To co? No co?
Um.
A Miki, musisz jeść teraz? Idziemy jeszcze kawałeczek. Dobra, także później się złapiemy, bo nie wiem, gdzie wylądujemy. Mówię, jest czternasta trzydzieści, więc czas mamy fajny, dobry i w ogóle daleko, masakrycznie od domu. Ale no co, przymusowy spacer musi być, bo inaczej się nie da. No i kochani, zmiana planów. Ja już zdjęłam kaptury. Widzieliście, jakie piękne koniki? Takie maleństwa do, dwa do nas, do nas podeszły.
A ja głaskałam.
Zuzia była akurat na barana, bo jęczyła, że, jęczała, że ją nóżki bolą, więc była u Jacka na baranie.
Była to na klej.
O kurczę, rozumiem, tak, bateria mi pada. Więc yy, podeszliśmy sobie do tych dwóch koników, dzieciaczki do nas podeszły, a duży konik sobie coś jadł daleko, więc nie podszedł.
Siano.
No i zrobiłam wam te zdjęcia, pokazałam, jakie były słodkie.
A ja pogłaskałam.
Tak, jesteś na zdjęciu. Yy, więc mówię, zmiana planów i wracam się jednak do tego pociągu. Yy, więc, yy, bo za, za długo tam iść, będzie już za późno, żeby tam do tego Zaborowa gdzieś tam dojść, później stamtąd się wydostać do domu. To byłaby masakra. Także musieliśmy się wrócić. Idziemy na stację do pociągu Koleje Mazowieckie. Najprawdopodobniej musimy kupić bilety.
Traktor jedzie.
Zobaczcie, jaka fura jedzie. O! Bo jesteśmy na wsi. Ale fura. <laughs> Jakie oponki cienkie. Dobra, także pada mi bateria. O Jezus, pozostało mniej niż pięć procent. Dobra, kończę. Pa!
Kochani, kochani, mamy bilecik już na pociąg. Jedziemy z Płochocina do Warszawy Wschodniej. Później tam jeszcze w busa i w ogóle już nagrywam na Jacusia telefonie, bo mój się pożegnał. Nie miał siły. O, samolot leci znowu. Także yy, za ile mamy? Która jest godzina? Za ile? Za trzy minutki. O, już jedzie. Za trzy minutki wjeżdża na peron. Także zaraz ruszamy i jedziemy. Zuśka wcina bułę. Bardzo głodna jest. O, także
No, mogę zobaczyć.
co? Ale Zuzia, zobaczcie, stamtąd jedzie sobie pociąg. My sobie ruszamy do domku. Ale wyprawa. No i już, o, mikrofon mi uciekł. I już jedziemy. <laughs> Zobaczcie. Zuzia! <laughs>
Odsłon.
Normalnie frajda. Znowu jedziemy pociągiem. Zaraz będzie pani konduktor sprawdzała bilety. Musieliśmy kupić oczywiście bilet rodzinny. Najbardziej się opłacał. Nie ma w ogóle, koleje mazowieckie nie mają w ogóle zniżek na, yy, dla honorowych dawców krwi. Nie wiem dlaczego, bo jak jechaliśmy nawet do Radomia, dobrze, jak wracaliśmy, yy, jak jechaliśmy po auto do Radomia, yy, po tą nieszczęsną cytrynkę, to też jechaliśmy kolejami mazowieckimi i właśnie, i właśnie tam nie ten, yy, nie było.
Mama jest bardzo pani bilety. Proszę po bilet.
Nie było. I tam nie było właśnie zniżek, bo nawet Jacek dzwonił na, dzwonił na infolinię, żeby się dowiedzieć, ale powiedziano, że właśnie nie ma, koleje mazowieckie nie mają zniżek dla honorowych dawców krwi. Paranoja. Także wydaliśmy trzydzieści, prawie siedem złotych na cztery bilety. No. No bo to tak zwany bilet rodziny najbardziej się opłacał, bo jeden bilet kosztował ponad dziesięć złotych, dziesięć pięćdziesiąt bodajże. No a rodzinny wyszedł nas trzydzieści sześć z groszami. Także jedziemy, będziemy przed szesnastą w domu. No i jesteśmy. Warszawa Wschodnia. Słoneczko jeszcze świeci. Wiaterek sobie wieje. Zuzi się podobało, nie? Podobało, podobało się?
Co? Odrobinę.
<laughs> Tak, Zuzia sobie skór, skórkę urwała.
Ale nie wiedziałam.
Jest krew. Ale krwawisz. Zuzia sobie skórkę urwała oczywiście, bo lubi sobie tak gmerać przy tych ustach. I se ugryzła i leci jej troszkę krewki. Także teraz idziemy na autobus.
I do domku. Już naprawdę jestem zmęczona tym, tą tułaczką. No i Jacuś jeszcze namówił nas na jedną wycieczkę.
Mama, mogę przestać smykać nosa?
Zuzia się, Zuzia się ucieszyła, że jedziemy jeszcze na wycieczkę. Ja już nie mam siły, ale dobrze, że siedzę. <laughs> W pociągu było cieplutko, fajnie. Szybciutko jakoś fajnie śmignęliśmy.
Mama.
Za jedenaście minut, za dziesięć w sumie mamy autobus o szesnastej, szesnasta jedenaście. O szesnastej jedenaście mamy odjazd z dworca wschodniego na metro Młociny. Jest dużo policji przy dworcach. Dworzec Wschodni też jest obstawiony policją, bo dzisiaj mecz Legii w Radomiu. Z kim Radomiak czy Broń? Radomiak? Z Radomiakiem Legia gra, więc zaraz będą kibice odjeżdżać. Więc policji bardzo dużo. Oj, Zuziu. O, radiowozy tam. Tu, widzicie? O, tu, siup. Jest radiowóz. E, także, no, wracamy sobie sto pięćdziesiąt sześć autobusem. Dworzec Wschodni, metro Młociny. I z metra Młociny już do domku. No a w domku trzeba coś zjeść ciepłego. Ja się napiję herbatki z miodkiem. Yy, z miodkiem. No też z miodkiem. Lubię z miodem. Bardzo lubimy miód. Yy, herbatki malinowej na rozgrzewkę. Yy, więc ruszamy za dziewięć minut.
Za dziewięć.
Tak, za dziewięć minut. U nas jak w kalejdoskopie. Mamy odjazd za cztery minuty.
Za pięć.
Za cztery. I nie jedziemy do Młocin, bo to za długo by trwało. Jedzie ponad godzinę, tak? Do Młocin.
Sześćdziesiąt sześć minut.
sześć minut. sześćdziesiąt sześć minut jedzie całą trasę z Dworca Wschodniego do Młocin. Więc wysiądziemy sobie na trasie toruńskiej yy, na Żeraniu i, i pójdziemy do naszego yy, busika. I stamtąd już z Żerania do domu. Także jeszcze nas czeka. Zuzia, Zuzia, zobacz, ile do Żerania będziemy jechać. Na Ż. Jest. Ż. Żeranie F S O. Także zaraz zobaczymy, ile będziemy jechać do Żerania. Z Żerania musimy sobie zobaczyć, o której mamy odjazd busa do nas. I chcę już do domu. Taka tułaczka to.
Tak, poszła sprawdzić, zapomniała, jak podeszła do mnie, już zapomniała, ile jedziemy do Żerania. No, no, czekam, czekam, tak. Czekam, czekaj. No, czekam, czekam. Poszła sprawdzić, no.
czterdzieści dziewięć minut.
Do Żerania?
No.
pięćdziesiąt minut?
No.
O mój Boże. No ale dobrze, że siedzimy. Nóżki odpoczywają, główka odpoczywa.
Tylko ja nie.
Jutro idę na kicanie na ósmą trzydzieści, ale do Madzi, więc dzisiaj czuję, jak mnie bolą wszystkie mięśnie, bo miałam przecież sporą przerwę.
Ja mam też siedzieć.
Ostatni raz byłam w czwartek w ferie, więc no, czuję przerwę. Niby mięśnie mają jakąś pamięć mm, mięśniową, ale moja ma chyba sklerozę i nie pamięta nic, moje mięśnie. Nie pamię- moje mięśnie nie pamiętają nic. Ach, wszystko mnie boli. Dobra, zaraz ruszamy. Buziaki.